Mm, E trzydzieści chyba nie ma. Nie spod... Czemu ten spoiler się podsuwa? Nie ma. Dziwne. Wydawało mi się, że są. No dobra, zobaczymy, czy jest B M W E trzydzieści. Przynajmniej czy ja mam. Tu jest E trzydzieści i tu jest... Tu są dwa te same. Które to jest M trzydzieści? Sorry, E trzydzieści. To jest dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Czyli to. M trzy. M trzy. Szczerze mówiąc, nawet nie pamiętam, jak ten samochód jeździ, bo wiem, że go raz... Ja nim raz jeździłem. Jestem ciekawy i to było jeszcze jak nie potrafiłem w ogóle Forza grać. Tak totalnie, szczerze mówiąc. Ale to chyba jest E trzydzieści. Czekaj, zaraz zobaczymy. Tak, to jest E trzydzieści. To jest E trzydzieści. O kurwa! Jezu!
You have arrived at your destination.
To jest! Tylko to może mieć w ogóle, nie, że tak powiem, nie ten. Zaraz zobaczymy zresztą, jak to jest zrobione. Hmm. Wydaje mi się, że to ma niesportowe zawieszenie, ale nie jestem pewien, jak mam być szczery. Znaczy, że to ma właśnie na przykład sportowe albo wyścigowe, a nie do driftu, ale... Czyli teoretycznie są dwie E trzydzieści, teoretycznie powinienem mieć tą starszą, to jest M pięć i tą nowszą, czyli tą E trójkę. Zrób to na drift? No to miało być na drift właśnie. To, to jest samochód typowo pod drift, że tak powiem, miał być robiony. Zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy, jakie to ma. Drift? No oczywiście, że jest drift. Hmm. Przez to, przez to takie jest. Ja wiem, że to to jest, bo to nie ma klatki bezpieczeństwa. Już lepiej. Aha, czyli z tyłu był sport, a z przodu był race. Też dziwne, ale okej. Mm, teoretycznie można by odjąć turbo. dziewiętnaście czterdzieści sześć. A to zrobimy tak. Mm, do tego zrobimy sobie jakieś inne felgi może. Yy, do tego zrobimy sobie... Jezu, jakie fele. Damy sobie któreś z tych może będą. Może nie, tu nie będzie raczej... Nie, tu nie będzie żadnych felg. Jak coś to tu mi się wydaje, że będą. Dla mnie naj... Oj, te są ładne. Ale nie do tego samochodu, te są ładne ogólnie. O, to były te. Teraz je przemalujemy. Albo zmienimy... O, wiem, to zrobimy też. To może być też spoko. O, no ma kolor karbonowy. Dobra, weźmy sobie jakiś kolorek taki... Taki. Lusterka damy w kolorze specjalnym, tak zwanym karbonie. Tego damy sobie... Polerowany czy zwykły? Polerowany damy sobie karbon. Yy, spoiler damy sobie również w polerowanym karbonie. Błyszczyk. Yy, felgi damy sobie takie. Szyby limo. I wydaje mi się, że wygląda sztos. W sensie nie jest jakiś taki bardzo, wiesz, kreatywny, <laughs> jeśli tak powiem, tuning. Ale wydaje mi się, że wygląda fajnie. Dobra, teraz tylko sobie damy upgrade'y i tuningi, tuning. Damy sobie lekko wyższe ciśnienie z przodu, tu może zostać. To zmniejszymy sobie kąt na trzy, tutaj damy jeden. Damy sobie może bardziej miękkie, bardziej twarde zawieszenie. Dobra, siedem, siedem, jedenaście T, jedenaście trzy było? Takiego jedenaście, damy, to damy trzynaście, trzy i trzynaście, osiem. Chyba tak było. Może teraz będzie trochę lepiej coś szło. Zobaczymy. Wygląda naprawdę kozak jak dla mnie. Nie umiem robić samochodów, więc się podniecam tym. Dobra, jest, jest ślisko mega. Tym bardziej to nie jest Assetto Corsa. No też jest inna trochę fizyka driftowania. No właśnie. To nie jest Assetto Corsa. W Assetto Corsie coś takiego by się nie stało. W Assetto Corsie kierownica by się sama zarzuciła od razu tak naprawdę, nie? A tutaj ja muszę wszystko robić, więc to też jest takie trochę... Szczerze mówiąc, wydaje mi się też, że bardzo dużo tutaj robi kierownica. Wydaje mi się, że gdyby była lepsza kierownica, to na pewno by mi to też dużo dało. Nie? Szczególnie pod względem właśnie takich driftów. Ale może mi się tylko wydawać. Wiem, że jeszcze na pewno mogę zmniejszyć sobie trochę nastawienie... Nastawienie. Pochylenie tych kół przednich, Jezu. Jak to się, jak to się nazywa? Eee, nie wiem, jak to się nazywa. Negatyw, o, negatyw sobie mogę zmniejszyć. Odblokujemy sobie perki też na tym samochodzie. W sumie. A, myślałem, że ładnie przejdzie. Ogólnie jest ładne, mi się w miarę podoba, szczerze mówiąc. Brakuje mi jakichś detali, ale... No jest ładne, jako tako. Szczególnie z takiego bocznego, że tak powiem, profilu. Mi się podoba. O, to nawet był ładny drifcik, szczerze mówiąc. No dobra, to był okropny drifcik, dobra. Wow! Nice! To było ładne, szczerze mówiąc. Patrzę na to, że nie driftowałem mega długo. To było mega nice. Nie podejrzewam, że gdybym zaczął driftować teraz w Forzie, to bym się nauczył, nie? Ale... To było nice'ik. Nie mogę powiedzieć, że nie, to mi się podobało.